To będzie bajka Królewna Śnieżka. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Na pewno nie ty. Żartuję. Ach, przestań. Kto jest najpiękniejszy w świecie? Ty jesteś na drugim miejscu. Dlaczego? Dlatego, że niedawno urodziła się piękna dziewczyna o złotym futrze i szklanych oczach. Ma na imię Śnieżka. Och, Śnieżka. Muszę coś z nią zrobić. Ty tam sobie leż. Hmm, hmm, hmm. Już wiem. Pójdę po mojego sługę i poproszę go, żeby zabił w lesie Śnieżkę. No, no to już idę. Heroldzie, masz, masz wziąć Śnieżkę do lasu, a tam ją zabić. Dobrze? Ale księżno, proszę. Milcz! Masz zrobić, jak ci każę. E, dobrze. Błaha, a, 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 a. Błaha, a, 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 a. Nareszcie. Księżka, Śnieżka zginie. A ja w tym czasie się chyba prześpię. Dobrze.
Och, dzień dobry, Heroldzie. Witaj, księżniczko. E, o rany. O, jaki mam tu powiedzieć? Księżniczko, zaczekaj tu na mnie, ja niedługo po ciebie przyjdę, dobrze? Dobrze. Do zobaczenia, Heroldzie. Ach, co ja biedna mam tutaj sama robić? La, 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 la. Ojej, co za prześliczny domek. Ciekawe, kto w nim mieszka. Halo, przepraszam, jest tu kto? Chyba nikogo nie ma. O, jestem strasznie zmęczona. Chyba się pójdę położyć do kojca. Pół godziny później. Hej ho, hej ho, do domu byś się szło. Hej ho, hej ho, do domu byś się szło. Hej ho, hej ho, do domu byś się szło. I już, i już, po resztę iść czas. Hej ho, hej ho, do domu byś się szło. Hej ho, hej ho, do domu byś się szło. Ej, co to za dziewczyna siedzi w moim kojcu? Co to za dziewczyna? Ja jej nie obudzę. Ja też nie. Dlaczego znowuż na mnie? Halo? Halo? Co się stało? A, budzi się! Chować się, chować! Budzi się, budzi się! A!